Są takie chwile, kiedy nawet najgłębsze uczucia rozbijają się o ścianę nieporozumienia. Są takie momenty, gdy jedno słowo może zburzyć wszystko, co budowaliśmy latami. I są takie rany, których nie widać, ale które czuje się każdego dnia. To właśnie o nich dzisiaj chcę Ci opowiedzieć. O ranach, o zranieniach, o emocjach, które chowamy pod skórą, bo boimy się, że nikt ich nie zrozumie. Ale ja dziś jestem tu z Tobą, żeby spróbować je nazwać, żeby nie czuć się w tym samotnie. Zranienie nie zawsze krzyczy. Czasem przychodzi jak szept. Czasem jak milczenie, które boli bardziej niż tysiąc słów. Zranienie to nie tylko zdrada czy kłamstwo. To też brak. Brak odpowiedzi, brak obecności, brak przepraszam, brak jestem przy tobie. Zranienie to moment, gdy ktoś, komu ufałeś, nagle cię zawodzi. I nie chodzi, że zrobił coś wielkiego. Czasem wystarczy, że nie był, kiedy miał być. Że nie zauważył twoich łez. Że przeszedł obok, kiedy walił ci się świat. Jak często zdarza się, że słowo rzucone dla żartu zostaje z nami na lata. Nie przesadzaj, jesteś zbyt wrażliwy, nie myślałem, że cię to zrani. Ale właśnie to jest problem, że nie myślimy, że zapominamy, że ktoś, kogo kochamy, ma swoje granice. Nie każdy ból trzeba wykrzyczeć, żeby był prawdziwy. Są bóle, które widać tylko w oczach. I tak, właśnie w miłości najczęściej ranimy, bo tam jesteśmy najbardziej odsłonięci.
Bo kochamy całym sobą i wierzymy, że druga osoba też tak zrobi. A kiedy tak się nie dzieje, boli bardziej niż cokolwiek innego. Są takie zranienia, które zostają. Nie krwawią już jak kiedyś, ale wciąż tam są. Może pamiętasz tamtą rozmowę sprzed lat. Albo chwilę, w której ktoś zawiódł. Może to był rodzic, który nie potrafił przytulić. Przyjaciel, który zniknął, gdy go najbardziej potrzebowałeś. Miłość, która nie potrafiła być obecna. Rany te mają różne twarze, ale wszystkie mają jedno wspólne. Cichy głos, który mówi: nie jesteś dość dobry. Nie zasługujesz. Znowu cię zostawili. Ale to nieprawda. Bo rana mówi więcej o tym, kto cię zranił, niż o tobie samym. Zastanów się przez chwilę, czy ty też kogoś nie zraniłeś. Nie chcąc, nie myśląc, z przemęczenia, z braku siły, by być delikatnym. Bo prawda jest taka, że wszyscy czasem ranimy. Nie jesteśmy idealni. Miłość też nie jest idealna. Ale najważniejsze to zauważyć, że się zraniło. Zatrzymać się i powiedzieć: przepraszam, wiem, że cię skrzywdziłem i żałuję. Są to słowa, które leczą. Ale najpierw musimy mieć odwagę je wypowiedzieć. Często chowamy ból, zakładamy maski. Mówimy, nic się nie stało, już przeszło. Nie warto wracać. Ale każda nieopowiedziana rana tkwi w nas. I prędzej czy później wyjdzie w emocjach, w ciele, w naszych relacjach. Dlatego ważne jest, by nazwać swój ból, dać sobie prawo do łez, rozmawiać nie tylko z innymi, ale z samym sobą. Wybaczyć, czasem też sobie samemu. Wybaczenie nie oznacza zapomnienia. Oznacza, nie chcę już nosić tego ciężaru, wybieram spokój.
Najpiękniejsze serca to te, które były złamane, a mimo to dalej potrafią kochać. To te, które zostały zranione, ale nie zamknęły się całkowicie na miłość. Bo wiesz co? Z każdej rany może wyrosnąć siła, czułość, empatia, zrozumienie dla innych. Może właśnie dlatego spotykamy się w bólu, bo tam, gdzie boli, tam jest też i prawda. Jeśli się na nią odważymy, to jesteśmy bliżej siebie niż kiedykolwiek wcześniej. A teraz na koniec chcę ci coś powiedzieć. Z głębi serca. Prosto, bez patosu, ale z całą mocą, jaką potrafię włożyć w te słowa. Nie jesteś swoją raną. Nie jesteś tą jedną chwilą, kiedy ktoś cię skrzywdził. Nie jesteś tą łzą, która spłynęła po policzku w ciszy, kiedy wszyscy myśleli, że masz się dobrze. Ty jesteś czymś więcej. Jesteś całą historią, która mimo bólu nadal trwa. Jesteś wstaniem z kolan, gdy nikt nie patrzy. Jesteś sercem, które choć krwawiło, nigdy, nie, nigdy się nie poddało. Może cię odrzucili, może ktoś, komu ufałeś, zawiódł cię tak, że trudno oddychać. Może do dziś nie masz odpowiedzi na pytanie dlaczego. Ale dziś, dziś chcę ci powiedzieć, twoja wrażliwość to siła. Twoje łzy są dowodem, że potrafisz kochać. Twoje blizny to ślad po bitwach, z których wyszedłeś żywy. I nie potrzebujesz być twardy. Nie musisz udawać, że nic cię nie boli. Bo siła to nie kamienna twarz. Siła to serce, które wciąż ma odwagę czuć. Więc jeśli ktoś kiedyś powiedział ci, że jesteś za miękki, za emocjonalny, za delikatny, to ja ci mówię, to jest na twoje największe błogosławieństwo. Bo świat nie potrzebuje więcej chłodu. Potrzebuje ludzi, którzy potrafią być sobą, nawet z raną w sercu.
Bo kto raz przeżył ból, ten już nigdy nie będzie kochał byle jak.